Come on, baby, let's just smile today.
Urodziłeś się w Częstochowie, mieszkasz w Warszawie. Z jednej strony Jura Krakowsko-Częstochowska, bliskość gór, a z drugiej strony Mazury i bliskość morza. Co bardziej w sercu ci gra, góry czy morze?
To jest trudne pytanie. Jako dzieciak, wiesz, lubiłem bardzo jeździć nad morze, bo morze było zawsze jakąś taką magią. No, jeździliśmy z rodzicami do Sobieszewa albo do Łeby. Sobieszewo to jest koło Gdańska, Łeba no to wiadomo. Ale w związku z tym, że już w wieku takim chłopięcym nauczyłem się jeździć na nartach, nie wiem, w wieku tam 15-16 lat w Poroninie pamiętam taki wyjazd. To były moje pierwsze kontakty z nartami, to góry no, są fascynujące. Znaczy nie dzieliłbym tego tak po prostu czy góry, czy morze. No, jakby to powiedzieć, no, na przykład Bałtyk ma swój nieprawdopodobny urok taki wizualny. No gorzej może tam z temperaturą wody. No, wiadomo, że te wszystkie piękne kraje śródziemnomorskie mają wszystko, czyli słońce, mówimy o Włochy, Hiszpania, ale Bałtyk ma tą taką magię fali, pewnego rodzaju surowości, takiej szorstkości.
Ale co wygrywa, góry czy morze?
Góry? Kurczę, ciężkie pytanie. Dobra. Ciężkie pytanie, bracie.
Może dojdziemy, słuchaj, na koniec.
Ale muszę coś powiedzieć, tak? Muszę coś wybrać.
Proszę. Nie, no co ty, żartuję, tak tylko podpytuję, ciekawy byłem.
Nie, ciężkie pytanie.
A powiedz mi, w 2013 roku bodajże zrobiłeś sobie taką przerwę od grania, urlop od grania. Gdzie wtedy podróżowałeś? Czy to były jakieś konkretne kierunki, czy spontanicznie?
No sporo pojechałem, pojeździłem wtedy, aż się bardziej... <laughs> Miałem mieć urlop, a się jeszcze zmęczyłem tymi podróżami, które były ciekawe. No, byłem... To był wyjątkowo taki dla mnie rok podróżniczy, bo byłem w RPA, a potem pojechałem do Ameryki i Kanady na taki długi... W Ameryce byłem wcześniej wiele razy, ale z zespołem to tylko Chicago, Nowy Jork, a pojechałem do Ameryki, na południe Ameryki, czyli te stany, że tak powiem, południowe, typu właśnie Tennessee, Arkansas, Mississippi i Texas i tam jakby szlakiem muzyki. No, miałem to szczęście, że sobie mogłem na to pozwolić w przerwie między graniem. Chciałem odwiedzić te miejsca, gdzie powstał blues, country, gdzie powstało źródło amerykańskiej muzyki. Potem pojechaliśmy do Chicago na taki bluesowy festiwal, a potem do Kanady, do Vancouver i jeszcze potem jeszcze byłem tego roku też w Afryce, w Kenii i w Tanzanii, więc jakby te RPA jest jakby inny typ Afryki. No, państwo najbogatsze w Afryce, Kenia i Tanzania to już taka typowa Afryka.
No i wtedy ten rok był bardzo wtedy 2013 podróżniczy, bym powiedział. Ale pomyślałem sobie, że oczywiście fajnie, że tam byłem, ale z drugiej strony wcale nie odpocząłem, bo to jest tak, jak człowiek jeździ, tak powiem Ci szczerze, że najbardziej to ja odpoczywam normalnie w Polsce na jakiś tak agroturystyka na przykład. Bierzemy z żoną miejscówkę typu, szczególnie wschód Polski, wiesz, od Przemyśla mniej więcej przez Lubelszczyznę do Suwałk. To nie ma takiego przymusu, czy ziemia łemkowska, tam Gorlice, czy wiesz, po prostu nie ma takiego przymusu, jak gdzieś pojedziesz do takiej Afryki, czy pojedziesz gdzieś dalej, to no, chcesz zobaczyć wszystko, no bo już jak tam jesteś, a zwiedzanie męczy gdzieś tam, znaczy generalnie, znaczy są, nie zjesz wszystkiego, całego tortu.
Tak.
I może to jest kwestia, że się starzeję, nie wiem, na przykład no lubię w Polsce na wsi.
A czy podczas tego podróżowania na przykład masz jakieś takie porady, może nie, jedną radę dla innych podróżników, którą ty stosujesz i ona się zawsze sprawdza?
Przede wszystkim trzeba być, moim zdaniem trzeba być, ja to w jakiś sposób jesteś gościem w tych krajach, w których trzeba być wyrozumiałym dla kultur różnych. Proponuję również stosować się do tego, żeby poznawać lokalne sprawy. Lokalne jedzenie, lokalne zwyczaje, lokalną jakby nie na przykład, wiadomo, że świat się globalizuje i wszędzie znajdziemy McDonald'sa czy coś. Proponuję raczej lokalne knajpy, jak jest sytuacja taka, że w jakimś kraju jesteś, co w danym miejscu ludzie jedzą, jak żyją, o ile się, raczej się w krwiobieg puścić tego kraju.
A z tych kierunków, które odwiedziłeś do tej pory, które jest takie, które byś był w stanie polecić, że to miejsce cię urzekło najbardziej?
Znaczy bardzo ciekawe, znaczy nie no wiadomo, te wszystkie kraje tam, gdzie wszyscy jeżdżą, są piękne, te wszystkie kraje śródziemnomorskie, ale z ciekawych kierunków, no to tylko że niestety, no, poleciłbym Islandię, ale ona jest bardzo droga niestety, ale jest bardzo ciekawym zjawiskiem, bo to takich widoków nie widziałem. Poleciłbym na przykład Albanię, która podobno już teraz idzie bardzo do przodu. Ja byłem w czasach, kiedy nikt tam nie jeździł i takie było siermiężnie ciekawie. Poleciłbym, w ogóle wyspy bym polecił, ponieważ uważam, że wyspy mają swoją własną, jakby własny kosmos. Wiadomo, że Kreta to Grecja, ale to jest Kreta. Sardynia to Włochy, ale to jest Sardynia. Korsyka to niby Francja, Malta to Malta, no ale generalnie wyspy mają swój własny... Lubię wyspy, bo wyspy się rządzą takim no, własnym jakby kosmosem. No.
No i na finał to pytanie, które zadałem ci na początku.
Czyli?
<laughs> Góry czy morze?
Dobra, góry.
<laughs> Okej, dzięki wielkie.
<laughs> Ale nie do końca.
Dzięki wielkie.
Come on, baby, let's just smile today.